Surprise, motherfucker.
Policjanci w Kluczborku przez kilka godzin gonili uciekające Audi, które nie zatrzymało się do kontroli. Potem policjanci wzorowo wykorzystali radiowóz jako środek przymusu bezpośredniego. Dzisiaj opowiem Wam o naprawdę mega profesjonalnie przeprowadzonej interwencji. Ja jestem Bagiet, były policjant, mówię o służbie w policji bez cenzury. Zapraszam na B R I.
Jasna cholera, mam wrażenie, że zaraz zaroi się tu od federalnych.
Siemano mordeczki, sierżant Bagieta z tej strony. Jak czytamy na kluczbork nasze miasto kropka p l, a wiecie o tym, że całym sercem na Opolszczyźnie, ponieważ uwielbiam tam jeździć, mam tam drugi dom. W czwartek dwudziestego szóstego stycznia na ulicach Kluczborka rozegrały się sceny jak z filmu sensacyjnego. Policjanci przez kilka kilometrów gonili uciekające Audi, a następnie zajechali mu drogę. Do zdarzenia doszło przed godziną dwudziestą w Kluczborku. Cała akcja rozpoczęła się w Ligocie Górnej, kiedy policjanci drogówki próbowali zatrzymać do kontroli kierowcę Audi, który w terenie zabudowanym przekroczył dozwoloną prędkość. Mundurowi dali sygnał do zatrzymania, jednak kierujący tym autem nie reagował na polecenia policjanta, po czym wjechał na teren przypadkowej posesji, tam zawrócił i z dużą prędkością zaczął uciekać w kierunku miasta, informuje aspirant sztabowy Dawid Gierczyk, oficer prasowy Komendy Powiatowej Policji w Kluczborku. Funkcjonariusze od razu ruszyli za nim oznakowanym radiowozem na sygnałach. Jednocześnie o swoich działaniach na bieżąco poinformowali dyżurnego kluczborskiej jednostki. Pomimo trwania pościgu, który cały czas przebiegał w terenie zabudowanym, kierowca nie zwalniał, a wręcz przeciwnie, sukcesywnie przyspieszał, jadąc z prędkością ponad stu kilometrów na godzinę. W żaden sposób nie reagował w obrębie przejść dla pieszych, przejeżdżając przez nie z nadmierną prędkością. Jego zachowanie na drodze stwarzało cały czas zagrożenie dla innych uczestników ruchu, którzy w tym czasie znajdowali się na jezdni czy chodniku. I teraz najważniejsze. Po kilku kilometrach pościg zakończył się po tym, jak uciekający kierowca z impetem wjechał na rondo, a następnie objeżdżając je zderzył się z radiowozem. Policjanci byli zmuszeni do zajechania drogi kierowcy i przerwania jego desperackiej ucieczki. Niełatwa decyzja policjantów o użyciu radiowozu jako środka przymusu bezpośredniego zakończyła szaleńczy rajd. I teraz co najlepsze, był tam w środku trzydziestojednolatek, który kierował tym samochodem i siedemnastolatek, który był pasażerem i ja myślałem, pierwsze co mi przyszło do głowy, albo poszukiwany, albo najebany, albo ma prochy przy sobie. Nic z tych rzeczy! Pan postanowił spierdalać, narażając swojego prawie dwa razy młodszego kolegę na to, że go po prostu zabije, rozbijając ten samochód. Kierowca był trzeźwy, a powodem nieodpowiedzialnej decyzji o ucieczce było przekroczenie prędkości, obawa o utratę prawa jazdy. Gratuluję bycia debilem.
Naprawdę tym razem gratulacje.
Na szczęście nikomu nic się nie stało, ale dlaczego nagrywam o tym teraz, a nie pięć dni wcześniej? Ponieważ dzisiaj mamy nagrania, między innymi to, które leci sobie w tle, jak ja to czytam, ale to nie jest całe clue. Teraz sobie rozbijemy ten pościg i wykorzystanie radiowozu, ponieważ mamy film z nagrania.
Co ty pierdolisz, frajerze?
Tutaj widzimy, jak chłop objeżdża rondo, radiowóz jedzie z drugiej strony pod prąd i w tym momencie pyk, uderzył w niego radiowozem i o, tutaj dobrze widać.
Ziomek już chyba jest zwątpiony, wybiega jeden gliniarz. I teraz patrzcie, co jest spoko. Cały czas asekuracja, od razu wybiegli do niego z klamkami, asekurują się, nie pozwalają sobie na to, żeby ziomek gdzieś odjechał, są cały czas na broni. Drugi policjant biegnie z tyłu, żeby nie przejechało go auto. Trochę wątpliwym jest to, że ten pierwszy policjant przebiegł przed maską. Nie wiem, czy bym się na to zdecydował, ale i tak dobrze, że tamten drugi wybiegł z tyłu. Widać, że typy są ogarnięci, że ci policjanci są ogarnięci. Wyciągnęli teraz tego typa. Patrzcie, jeden policjant cały czas asekuruje. Cały czas asekuruje na broni. Nie chowa tej broni, nie wdają się tam, nie wdaje się w jakąś tam niepotrzebną szarpaninę. Widzi, że kolega ogarnia i cały czas go asekuruje, jakby tamten, nie wiem, wyciągnął jakąś broń. Próbował go zaatakować, to tamten cały czas trzyma całą sytuację na broni i kontroluje, a drugi policjant sobie go tam składa. Bardzo dobrze, zajebista asekuracja. Tutaj nagranie od świadka.
No, bo, bohaterska akcja naprawdę panów policjantów, świetnie się zachowali. Niesamowite, aż mam ciarki.
Aż mam ciarki.
Normalnie zajechali facetowi drogę, bo chciał na rondku dookoła spierdalać, ale zajechali mu drogę, rozbili całkowicie radiowóz, ale wylecieli od razu, mimo że poduszki strzeliły ekstra.
Ale też widzicie, ten policjant przeszedł z przodu, ale cały czas chłopa odprowadzał pistoletem i zapewniał sobie asekurację. Brawo, brawo. No naprawdę. Szapoba, panowie, zajebiście. K P P Kluczbork, zajebista robota, no wiadomo, Opolszczyzna. Dajcie znać, co wy myślicie o tej inter-, dajcie znać, co wy myślicie o tej interwencji. Najważniejsze, że kolegom z mojej byłej pracy nic się nie stało. Jeszcze raz mega szacun dla was, jesteście naprawdę konkret gliniarze. Życzyłbym sobie, żeby w drogówce w całej Polsce byli tacy policjanci właśnie jak ci, którzy dbają o swoje bezpieczeństwo nawzajem, którzy znają podstawy przeprowadzenia interwencji, zatrzymywania kierowców, którzy popełnili wykroczenia, którzy właściwie to przestępstwo w tym momencie drogowe. No naprawdę, aż sam miałem ciarki, super, mega. Ja zapraszam na mojego Twitcha, gdzie streamuję gry, zapraszam na Instagrama, TikToka, gdzie możecie wpaść po więcej policyjnych treści. Trzymajcie się i hej.